Charytatywne to jest to, co chcemy tutaj przeżyć, co chcemy dać od siebie. To nasze właśnie Boże Narodzenie, właśnie w tym czasie, kiedy to dobro jest wszędzie, kiedy chcemy wszyscy być lepsi, my tym dobrem tutaj w Pogórzu także chcemy się dzielić. Kochani Państwo, każdy, kto kiedyś budował dom, wie, z jakim ogromnym wysiłkiem się to wiąże. Wie, ile schodów trzeba pokonać, aby efekt był tym ciepłym kominkiem, tym pięknym salonem, tym miejscem, gdzie odpoczywamy. Jak idzie budowa? Jak powstaje ten wasz dom?
Dom, mimo różnych trudności, to jak widać, kto tam przejeżdża koło ronda tego nowego, można tak powiedzieć, rośnie już teraz w górę, nic nie będzie rosło, ale udało nam się zamknąć, tak zwany jest stan surowy zamknięty. Ja przez całe te ostatnie lata uczę się budowlanki, zupełnie to jest dla mnie temat obcy totalnie.
Wyszło rozporządzenie cesarza Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy się tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna.
Oto idzie mój Król, oto idzie mój Król, oto Zbawiciel mój, a imię Jego Jezus.
Do góry, oczy pełne wiary. W ciszy, w milczeniu, Panie, szukam Cię. Wczoraj tak lekka, dzisiaj znów upadam. Tylko Ty możesz unieść mnie.
Tych, którzy nas oglądają, zachęcamy również, abyście zaznaczyli swoją obecność, abyście nam dobre pozdrowienia również przesłali, a w domu zakolędowali.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, Dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie. Coś się narodzi tej nocy, byś nas wyrwał z czar mocy. Coś się narodzi tej nocy, byś nas wyrwał z czar mocy. Witaj, Jezu nam zjawiony, witaj dwakroć Narodzony raz z Ojca przed wieków wiekiem, a teraz z matki człowiekiem. Raz z Ojca przed wieków wiekiem, a teraz z matki człowiekiem. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.